Trzeba było powiedzieć, żebym się przynajmniej umalowała.
Normalnie będzie fotofinish.
Będzie co do sekundy to. Wyrówna, o, niech wyrówna. Nie?
Hej, sorki, zróbcie szpaler, bo tutaj mamy zawodnika! Mamy zawodnika na mecie, zróbcie szpaler! Tu idzie na rekord! Mamy go! Mamy to! Piękny! 21 godzin, 27 minut, mamy rekord! Rekord! ASS.
Maciek, brawo!
Brawo mama!
Brawo!
Mama, brawo!
Support, brawo!
Braciszek, brawo!
Tak, to jest support. To był mój debiut w triathlonie.
Debiut w triathlonie!
Dzięki, Maciek. To bardzo dobry debiut. Powiedz mi, co tam się wydarzyło, że tak zwoliłeś? O Jezu, taka bomba mnie strzeliła na tym, na krzyżnym, że miałem... Po co żeście to tam umieścili?
Nie właśnie, po to to tam jest.
Oj, niszczyło strasznie. A poza tym zobaczcie, jakie ma ładne kolanko wypukłe. Tak z dwa razy nim trzasnąłem o ziemię i tak patrzę, a tu taki kosmita mi wyrósł na kolanie.
Najważniejsza koszulka.
Jest!
Brawo!
Stary będzie się pamiętał.
Musisz odkręcić tutaj. Izotonik.
Elegancko. Butelkę zostawię
No nie wiem, mama musi się zgodzić.
Nie, mama wybije.
Super. Chodź jeszcze tutaj.
Brawo!
21, 27.
Brawo!
Debiutant.
Było blisko.
A tak jest
Oficjalne.
Oficjalne to jest rekordzista.
Przekazanie rekordu.
Przekazuje rekord.
Przekazanie na rok, na rok.
Tak szczerze powiem, ja się cieszę bardzo.
No.
Jak na pierwszy triathlon może być?
Moja historia z Hardą jest taka, że mijaliśmy Marka Szymczaka, czy co?
Tak.
No. O, i się okazało, że jego syn spotyka się z moją koleżanką. No i tak, ja się tam z nimi przywitałem z nimi, a kolega mówi, ty wiesz, kto to był? Marek, zwycięzca Hardej. No, a co to Harda?
Już teraz wiesz.